Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno, lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza, i zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Jestem przekonany, że dzisiaj w zdecydowanej większości kościołów katolickich, tam gdzie czytana jest ta Ewangelia, którą przed chwilą wspólnie wysłuchaliśmy, będzie mowa o wartości odpoczynku. No bo Pan Jezus dzisiaj mówi do apostołów w Ewangelii: idźcie, odpocznijcie nieco. I nie chcę absolutnie kwestionować jakby tego tematu, bo on jest ważny, szczególnie w naszym zabieganym świecie. To trzeba sobie to wciąż przypominać, że my jesteśmy nie stworzeni tylko do pracy, tylko także jest nam potrzebny odpoczynek. I to jest wręcz przykazanie Boże, tak? Jeżeli Pan Jezus mówi polecenie, idźcie i odpocznijcie nieco, no to znaczy, że to jest Boże, jedno z Bożych przykazań. I to jest też wyraz takiej miłości, dobrze rozumianej miłości samego siebie i miłości bliźniego. Bo ja w odpoczywaniu nie tylko odpoczywam po to, żebym sam odpoczął, tak, żeby moje ciało się zregenerowało, ale po to odpoczywam, żeby mieć siłę do kochania drugiego człowieka. I doskonale wiemy, że jeżeli tego nie robimy, no to później jak jesteśmy niewyspani, nie zadbamy o siebie, to później jesteśmy zmierzli, złośliwi. Trudno po prostu kochać drugiego człowieka. Tak to funkcjonuje. Tak jesteśmy skonstruowani. I problem jest taki, że <clears throat> jeśli chodzi właśnie o ten odpoczynek, o ten temat odpoczynku i te kazania, które dzisiaj w większości kościołach są głoszone, jest taki, że to naprawdę nie jest główny temat dzisiejszej liturgii słowa. To jest, można powiedzieć, margines tej dzisiejszej liturgii słowa. Że całe to, to słowo, które dzisiaj nam daje Kościół do rozważania, nie jest o odpoczynku. No można by jeszcze z dzisiejszego psalmu dwudziestego trzeciego, tak, że tam Pan Bóg pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. To jeszcze można by było jakoś tam połączyć, ale reszta nijak się ma do tego tematu. Tematem, temat dzisiejszej liturgii słowa jest o wiele ważniejszy i myślę potrzebniejszy. On daje podstawę do tego odpoczynku, ale za chwilę do tego dojdę.
Więc dzisiaj nie będzie tak bezpośrednio odpoczynku, natomiast chcę jakby podjąć ten temat, który myślę dzisiaj jest nam bardzo też również potrzebny. Dzisiejsza liturgia słowa rozpoczyna, dzisiejszą liturgię słowa rozpoczyna bardzo ważny fragment z księgi proroka Jeremiasza. Jeremiasz, jeden z najważniejszych proroków Starego Testamentu, najbardziej obszerna księga Starego Testamentu to jest właśnie księga proroka Jeremiasza, do tego jeszcze lamentacje Jeremiaszowe. To jest prorok, który działa w Jerozolimie krótko przed niewolą babilońską, który zapowiada tę niewolę babilońską i także prorokuje w czasie tej niewoli babilońskiej. Jest postacią tragiczną, żeby nie, dramatyczną. Dlaczego? Dlatego, że właśnie na te, te okoliczności, w których on działa i to, co ma mówić do ludzi, do których Pan Bóg go posyła, to są rzeczy bardzo trudne, które są nieprzyjmowane. On bardzo dużo wycierpiał, jest, można powiedzieć, męczennikiem Starego Testamentu. Właśnie dlatego, że był prorokiem, że stał w tym miejscu, w którym Pan Bóg go postawił i tak jak mówiłem w zeszłym tygodniu, mówił to, do czego Pan Bóg go wezwał. Do kogo jest posłany? Posłany jest z bardzo trudną misją do możnych ówczesnego świata, do y, tych, którzy mają władzę i tą władzę cywilną, do króla, do jego urzędników, ale także do, do tych, którzy mają władzę duchową, do kapłanów i arcykapłanów, tych, którzy sprawują ten taki rządy duchowe. I z czym on idzie do tych ludzi? Mówi, nawróćcie się, biada wam. Dlaczego? Dlatego, że <clears throat> grozi, w tym czasie grozi Izraelowi najazd Babilończyków i oni sobie jakoś wykoncypowali, że to, no to my się sprzysiężymy teraz z Egiptem, z tym Egiptem, który nas więził ileś tam wieków wcześniej, to my się teraz z nimi sprzy- zwiążemy, podpiszemy jakieś pakty i razem napadniemy na Babilończyków. I Pan Bóg posyła Jeremiasza z taką bardzo jasnym ostrzeżeniem. Jak się znowu sprzysiężecie z Egipcjanami, to się to źle dla was skończy. Jerozolima upadnie. Jak pokazuje historia, dokładnie tak się stało. Jerozolima w czasie niewoli babilońskiej zostaje właściwie zburzona doszczętnie przez Nabuchodonozora. A cała wierchuszka, ci wszyscy możni albo zostają zabici, albo zostają uprowadzeni do Babilonii. I dzisiaj czytamy właśnie fragment takiego ostrzeżenia, w którym prorok mówi biada, biada. To biada to jest to biada, które wykrzykiwały jerozolimskie płaczki w czasie pogrzebu. Więc on mówi, to zbliża się pogrzeb po prostu, coś umiera, rzeczywistość umiera.
I to biada kieruje do tych, którzy, którzy są pasterzami, złymi pasterzami. W języku biblijnym pasterz oznacza po prostu przywódcę, lidera, kogoś, kto jest zarządcą, więc to jest biada skierowana do złych zarządców, do złych przywódców, i cywilnych, i religijnych. I co im mówi? Biada pasterzom, którzy prowadzą do zguby i rozpraszają owce z mojego pastwiska. To biada tym, którzy sprzeniewierzają się temu, do czego zostali powołani. Biada tym, którzy zamiast dbając o swój lud, o lud, który został im powierzony jako pasterzom, to biada tym, którzy zajmują się swoimi jakimiś dziwnymi teoriami, dziwnymi problemami, które sami stworzyli. Dlatego tak Pan Bóg Izraela mówi o pasterzach, którzy mają paść mój naród. Wy rozproszyliście moje owce, rozpędziliście i nie zajęliście się nimi. Oto ja się zajmę nieprawością waszych uczynków. Zamiast zajmować się owcami, to żeście wprowadzili podziały między te owce, to żeście zajęli się, zamiast owcami, to że zajęliście się samym sobą. Czy nie brzmi nam to jakoś znajomo? To słowo, to biada, doskonale pasuje do naszych czasów, do, do, naszych, do, do naszych przywódców. I tych duchowych, i tych, i tych yy, społecznych. Rozwiązujemy problemy, które sami żeśmy stworzyli. Tak? I żeby wszystkim było dobrze. Wszystkim to znaczy nam. Natomiast ci, którzy, od których, którzy mają się politycy zająć, no to zobaczmy na nasze rachunki, zobaczmy na naszą rzeczywistość, codzienność. To jest biada skierowana do tych, którzy nami rządzą, którzy są naszymi pasterzami. Zobaczcie, jeżeli narzekamy na pasterzy Kościoła, no to narzekamy właśnie to, że zamiast łączyć, to dzielą. Jeżeli narzekamy na polityków, to zobaczcie, jak jesteśmy podzieleni. Jakbyśmy teraz zapytali się, kto na kogo głosuje, to tutaj będzie po prostu się stworzą dwa plemiona, co najmniej dwa plemiona. Więc taka jest rzeczywistość. To słowo jest o nas. To słowo jest o naszej rzeczywistości i warto, żebyśmy to usłyszeli. Może my nie jesteśmy w stanie albo czujemy się bezsilni wobec tego wszystkiego, natomiast Pan Bóg o tym nie zapomina i mówi biada. Odpowiedzią Pana Boga na ten kryzys przywództwa, bo tak to można nazwać, i wtedy, i dzisiaj odpowiedź jest jedna. Mówi, ja sam, ponieważ wy żeście tego nie zrobili, to ja sam zbiorę resztę mych owiec ze wszystkich krajów, do których je wypędziłem. Sprowadzę je na ich pastwisko, aby były płodne i liczne. Ja sam się zatroszczę o moje owce.
Ustanowię zaś nad nimi pasterzy, by je paśli i nie będą się już więcej lękać, ani trwożyć, ani nie trzeba będzie szukać którejkolwiek. Bo ja sam jestem dobrym pasterzem, ja sam zbieram te wszystkie owce i się o nie zatroszczę, bo mi na tych owcach zależy. Bo jestem dobrym pasterzem, nie wyrobnikiem, który chce tylko na owcach zarobić. Jestem dobrym pasterzem. I później od razu Jeremiasz zapowiada, Pan Bóg przez Jeremiasza zapowiada jakiegoś potomka Dawidowego, który będzie królem, który będzie rządził sprawiedliwie, którego będą nazywać Pan naszą sprawiedliwością. My z naszej perspektywy doskonale wiemy, kto jest tym potomkiem Dawidowym, że to Pan Jezus jest tym dobrym pasterzem, w którym to słowo ze Starego Testamentu i wiele innych zapowiedzi Zbawiciela, Mesjasza się wypełnia. To Jezus jest tym dobrym pasterzem, który dba o swoje owce, który oddaje życie za swoje owce. I dlatego, jak czytamy tą dzisiejszą Ewangelię, to rozumiemy tą postawę Pana Jezusa. On dba o swoich uczniów, o, o, o swoich uczniów. On jest, oni są ważni dla, Jego uczniowie są ważni dla Jezusa. Dlatego im mówi, odpocznijcie nieco. A kiedy przypływają na drugi brzeg i widzą te tłumy, które tam przybiegły po lądzie, to Pan Jezus, tak pisze ewangelista Marek, że zlitował się nad nimi. Byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I to słowo zlitował się nad nimi, to jest to, słowo, to samo słowo, które święty Łukasz okre- y, używa, jak w tej przypowieści o miłosiernym ojcu i marnotrawnym synu. Jest mowa o tym, że y, ojciec, który widzi tego powracającego syna, wzruszył się głęboko. Poruszyły mu się wnętrzności, wszystko mu się ze wzruszenia tak poruszyło, jak zobaczył Pan Jezus tych ludzi, którzy potrzebowali i nauczania, i, i uzdrowienia, którzy przyszli za Nim. Mówi do uczniów, odpocznijcie nieco, a ja jestem dobrym pasterzem. Ja się w tym czasie zajmę tą trzodą, która do was przyszła. To jest kontekst, słuchajcie, tego, tego, te, te, tego dzisiejszego słowa. Dlaczego oni mogą odpocząć? Bo jest ktoś, kto się za nich zajmie tą trzodą, która potrzebuje opieki. To jest dla nas też odpowiedź, słuchajcie, że jak czujemy się bezradni wobec tego wszystkiego, co się wokół nas dzieje, to mamy kogoś, kto się nami zaopiekuje. To dzisiejsze słowo jest o Bogu, który się o nas po prostu troszczy. Wraca kolejny raz, jak mantra taka wraca, jak refren powtarzający się, ta prawda o tym, że Bóg nas, się o nas troszczy. Jeśli mówi nam odpocznij nieco, to dlatego, że się o mnie troszczy, że ja się zajmę wszystkim. Że my nie musimy wszystkim się zajmować, tylko Pan Jezus się też o nas zatroszczy.
Ale jest to dzisiejsze słowo także wezwaniem do tego, żebyśmy my byli dobrymi pasterzami. Każdy z nas na mocy Chrztu Świętego, jeżeli mamy być uczniami Chrystusa, a mamy być uczniami Chrystusa, jeżeli mamy Go naśladować, to także mamy być dobrymi pasterzami. I my od razu w naszej katolickiej takiej języku, od razu to słyszymy tak, że jak pasterz, to chodzi o księdza. I ja czytam to, to słowo do siebie. Ale każdy z nas w tych miejscach, w których jesteśmy, mamy być pasterzami, mamy być liderami. Masz być pasterzem w twojej rodzinie, dla twoich dzieci, dla twojego współmałżonka czy współmałżonki. Masz być liderem, masz być pasterzem w twojej firmie, w twoim gospodarstwie. Masz być pasterzem w tym miejscu pracy, w tej wspólnocie, w której funkcjonujesz. Masz być dobrym pasterzem. To jest wezwanie dla każdego z nas. My potrzebujemy dobrego przywództwa w parafiach, w rodzinach, w kościele, dobrego przywództwa w ojczyźnie naszej. Dobrych pasterzy potrzebujemy, bo bez tego jesteśmy jak owce pogubione. I to widać w naszym społeczeństwie, jak wielu ludzi jest po prostu duchowo, moralnie pogubionych. Dlaczego? Bo nie ma pasterza. Bo nie ma, bo nie mają kogoś, kto by ich poprowadził. Jak wielu młodzieży jest pogubionych, bo ich rodzice zapomnieli o tym, że mają być pasterzami dla swoich dzieci. Dobrymi pasterzami. Że mają, mają, co to znaczy być dobrym pasterzem? Papież Franciszek, dla którego to jest jeden z najważniejszych tematów chyba jego nauczania, wy, wymienia takie trzy cechy bycia dobrym pasterzem. I tak jak powiedziałem, ja to odnoszę do siebie i on często to mówi do księży, ale to się odnosi do nas wszystkich. Mówi tak, że dobry pasterz to jest ktoś, kto idzie na czele swojego ludu, na czele swojej trzody. Nie wystarczy, że będzie stał między ludźmi. Nie. Dobry pasterz to jest ktoś, kto prowadzi tych, którzy są mu powierzeni. Czyli ktoś, kto wie, dokąd zmierza, kto ma jasno określony kierunek, do, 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 do którego chce doprowadzić ten powierzony mu lud. Dobry przywódca, dobry lider, dobry rodzic musi mieć konkretną wizję, <clears throat> wiedzieć, dokąd prowadzi tych, którym przewodzi. Ma, ma mieć ponazywane cele, do których chce ich doprowadzić. Dokąd ja prowadzę moją parafię? Pamiętacie, jak mówiłem pierwsze kazanie, jakoś zarys- próbowałem zarysować tą wizję w takim obrazie tego żaglowca. Ona jest nadal aktualna dla mnie, bardzo ważna. Tak, że jesteśmy takim statkiem, żaglowcem, na którym każdy z nas ma jakieś w parafii, każdy z nas ma jakieś zadanie do wykonania. To nie jest tylko, że tam leżymy. Nie, na, na, na żaglowcu jest bardzo dużo do pracy do zrobienia.
Ale każdy z nas w tych wszystkich miejscach, w których jesteśmy, powinien mieć pewną wizję. Co, do, co to byłby za gospodarz, za rolnik, który by nie, nie miał pewnej wizji tego, co będzie w tym roku robił. Gdzie co posieje, kiedy będzie zbierać, który nie zaplanuje tego. No nie wyobrażam sobie tego, słuchajcie. I podobnie w rodzinie, że, żeby rodzice zadawali sobie pytanie, dokąd ja prowadzę moich bliskich, w jaki świat wartości, w jakim kierunku prowadzę moje dzieci, tak? W jakim, w jakim kierunku? Dobrze to sobie ponazywać. I też weryfikować, czy to się sprawdza, czy to się nie sprawdza, czy to jest błędny kierunek. Warto nad tym się zastanawiać. Pan Jezus bardzo jasno kreśli wizję, jaką ma dla nas chrześcijan. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. To jest wizja Pana Jezusa względem Kościoła. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Dokąd ja prowadzę tych, którzy są mi powierzeni? Druga rzecz, o której mówi papież Franciszek, to to, że dobry pasterz jest między ludźmi. Nie po to, żeby ich pouczać, żeby ich krytykować, ale przede wszystkim po to, aby ich poznać, by im towarzyszyć, by zachęcać, umacniać, pomagać znosić trudy, jeżeli potrzeba, to także napomnieć. I to jest konieczne. Ja wiem, że to jest trudne, ale jak rodzice nie, nie wiedzą, czym żyją ich dzieci, to jak mają je prowadzić? Jak proboszcz nie wie, czym żyją jego parafianie, to jak, mam, jak, jak ma ich prowadzić? Jak szef w firmie nie wie, jaka jest sytuacja w tej firmie, albo nie chce tego przyjąć do wiadomości, no to jak ma tą firmę prowadzić? No trzeba być między ludźmi. To jest trudne. Jak przygotowuję, słuchajcie, mam tą ósmą klasę przygotowanie do bierzmowania, to ja widzę, że to jest dla mnie coraz trudniejsze, z roku na rok coraz trudniejsze. Bo jest i różnica wieku, tak, i dla tych młodych, że to jest proboszcz, jakoś to tam, to rodzi jakąś barierę. Ale jest to dla mi to jest potrzebne, żeby też wiedzieć, czym oni żyją. Bo jak chcę ich gdzieś doprowadzić, to ja muszę wiedzieć, gdzie oni są. To muszę być między nimi. I w końcu trzecia cecha dobrego pasterza to jest ten, który idzie także za owcami. Pamiętam taką rozmowę jeszcze z czasów seminaryjnych, po którychś wakacjach kleryckich. Poszedłem do ojca duchownego, no i tam opowiadam, tak byliśmy na oazie, chodziliśmy po górach, nie? I miałem tyle siły, że zawsze byłem pierwszy, nie? Że zawsze tam prowadziłem tą grupę, nie? A on mówi, a byłeś choć raz ostatni?
Ja sobie tak myślę, no nie. A na końcu też idą ludzie. Na końcu są ci najbardziej pobijani, najbardziej zmęczeni. Czy miałeś taką odwagę zejść do tyłu po to, żeby pociągnąć, żeby pomóc tym, którzy idą na samym końcu? Dobry pasterz to jest też który, ten, który idzie na końcu, który zamyka szereg, który chroni tyły. I ktoś może ze starszych szczególnie, którzy już mają większość życia za sobą, ktoś może powiedzieć, no jak ja mam być liderem jakimś z przodu? Albo liderem, to może być trudno, bo już nie mam siły. Ale możesz być dobrym pasterzem pośród twoich bliskich. Albo możesz być dobrym pasterzem na, na tyłach twojej rodziny, twoich bliskich. Że będziesz wspomagał tych, podtrzymywał, podnosił tych, którzy upadną w drodze. Jesteśmy wezwani do tego, żeby być dobrymi pasterzami. Potrzebujemy dzisiaj dobrych pasterzy. W rodzinie, w ojczyźnie, w kościele. I można by tu było jeszcze wiele wymieniać. Prośmy dzisiaj o to, żeby Bóg wzbudził w nas serce dobrych pasterzy. W tych wszystkich miejscach, w których jesteśmy. Jeśli mamy pragnienie bycia szczęśliwymi, to potrzebujemy dobrych pasterzy. Tak nas Pan Bóg stworzył. Na wzór serca Jezusowego. Amen.